Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym materiale Pogromców Betów, z tej strony Jacob.
Z tej strony Patryk.
I dzisiaj wyjątkowo witam Was w środę. Ja w środę, normalnie zawsze jest Patryk, ale zanim do tego dojdziemy, czemu tutaj jestem, to przypominam, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrybować kanał, żeby być na bieżąco.
Mhm.
Już niedługo Liga Mistrzów, finał i oczywiście, no co, Euro 2020, 2021, pomieszane, wiemy, ale każdy wie dlaczego.
Finał. Tak jest.
Klasycznie zapraszam też na grupę na Facebooku, na Instagrama, a teraz będą Wam się wyświetlały kupony ze wczoraj, system wczoraj.
System wczoraj 4 na 5. Niestety Carolina Hurricane zapomniała, jak się gra w hokeja, ale i tak nie jest źle, no bo ten system gramy 3 na 5, 4 na 5 dał nam zysk prawie podwójny, tak?
Tak nie jest źle, to jest ponad 100 zł. Tak jest, ponad 100 zł, to jest bardzo fajne.
No. <clears throat>
Przedwczoraj było tak, że było 3 na 5, tam była delikatna strata, no ale to jest teraz nadrobione i tak właśnie działa to 3 na 5.
No i fajnie jest. I dzisiaj znów zagramy sobie 3 na 5, także
Dokładnie. Zanim zaczniemy stawiać, słuchajcie, dlaczego wyjątkowo jestem dzisiaj tutaj w środę? Ponieważ no mija praktycznie rok, odkąd jestem tutaj na kanale. Z Patrykiem też widzicie się praktycznie codziennie właśnie od ponad roku.
codziennie. Nie praktycznie, codziennie.
Codziennie, no. No bo od maja zaczynaliśmy odcinki poniedziałek i piątek, tak.
Aha, nie o to ci chodzi, to racja.
Natomiast słuchajcie, to jest mój ostatni odcinek na Pogromcach Betów, przynajmniej na jakiś czas. Mówię, <laughs> minął rok, natomiast zostawiam was w fantastycznych rękach tutaj.
No to polemizowałbym.
<laughs> Nie, ale bardzo fajnie wszystko się rozwija i cieszę się, jak ten projekt oczywiście będę obserwował i kibicował Patrykowi zawsze. Jeżeli chodzi o odcinki, no to niewiele się chyba zmieni, nie?
No raczej nie, codziennie o 13, tu się nic nie zmienia.
Poniedziałek, niedziela, codziennie. Dokładnie tak. Po prostu chciałem to powiedzieć, żeby nie było tak, że nagle znikam i mnie nie ma.
Tak, jak kiedyś, jak miałeś wiadomo co.
Jak wiadomo co było. Natomiast no teraz już tego na szczęście nie ma. Natomiast tak jak powiedziałem, minął rok, ale to był dobry rok, ale oczywiście być może jeszcze kiedyś tutaj się pojawię.
To był dobry rok, to był dobry rok.
Tego absolutnie nie wykluczam.
<clears throat> Może cię zaproszę, nie wiem, muszę się zastanowić.
Jeżeli ktoś zastanawiałby się nad powodami, jednym z nich na przykład jest to, że za niedługo, bardzo za niedługo zaczynam swój własny mini projekt jeszcze, o którym dowiecie się w czerwcu, więc to też troszeczkę czasu mi zajmie, no ale tutaj na razie więcej powiedzieć nie mogę. Tak czy inaczej, Patryku, ruszamy do dzisiejszego odcinka, do tej właściwej części, na którą wszyscy czekają.
Okej.
Obstawiamy na Betclicu, jeżeli jeszcze nie macie konta, to BETY50 oczywiście, pierwszy zakład bez ryzyka, jeżeli jeszcze nie macie oczywiście konta założonego.
Obstawiamy na Betclicu właśnie.
Co Wam to daje? To, że jeżeli postawicie 50, tak naprawdę 7 zł wygracie, to gratulacje, możecie wypłacić sobie albo go zostawiać dalej, a jeżeli by Wam nie siadło, to 57 minus 5, minus podatek, czyli 50 zł, wraca na Wasze konto i możecie też albo od razu wypłacić, albo sobie grać dalej, także bardzo fajna opcja.
Tak jest.
No dobra, w takim razie lecimy po kolei z naszym systemem, czyli pewniaczek na dziś.
3, 4, tak, a pewniaczek, no top 5 typów dnia, powinniśmy tak zaczynać takim banerem wielkim.
Top 5 typów dnia.
Pewniaczek na dziś.
Tak jest.
Pewniaczek na dziś będzie jedyną... Nie, w sumie będą dwie takie, nieważne, nieistotne. Piłka
Piłka ręczna.
ręczna francuska, dokładnie. No, francuska piłka ręczna i gra Chambéry, Paris Saint-Germain.
Francuska Division 1. On.
Mecz raczej do przewidzenia. Wiadomo, zresztą widać po kursach, tak?
Okej, Paryż wygrywa.
No to z tym, że problem jest taki, że Paryż ostatnio odpuścił, znaczy, no prosty wybór był, no to miał mecz z Nantes w lidze swojej francuskiej, no i miał też mecz w Lidze Mistrzów, no i to trzeba było jakoś pogodzić, no i Ten skład Paryża w lidze nie wyglądał tak kolorowo.
Tak jest. Okej.
Przegrali tam to spotkanie, ale to i tak nie zmienia faktu, że tym mistrzem raczej będą. Tutaj do Final Four Ligi Mistrzów jeszcze kawałek czasu jest, bo to dopiero w czerwcu. Dlatego myślę, że można tutaj pokusić się o to, że Paryż to spotkanie po prostu z drużyną środka tabeli wygra dość wysoko i damy sobie handicap na Paryż 3 minus 3,5.
Paryż minus 3,5, proszę bardzo, 1,39. To jest taki pewniaczek, no pewniaczek, jak my to nazywamy, pewniaczek, który pewnie nie siądzie, jak zawsze, <laughs> słuchajcie.
No, czyli taki kurs, no tak jak mówiłem,
Dobra, lecimy dalej do rozsądnego typu, a jest to piłka nożna z Niemiec.
z Niemiec.
Słuchajcie, to jest bardzo ciekawa sytuacja, no bo to są baraże właśnie o awans, tak, o awans i utrzymanie.
O awans i utrzymanie, jakby nie patrzeć, nie?
FC Köln, który chroni się przed spadkiem, i Holstein Kiel, który atakuje na awans.
Chce awansować.
No i to teraz, jeżeli chodzi o Holstein Kiel, no to oni atakowali, bardzo dobra forma, tylko że dwa przegrane mecze ostatnie.
Mecze ostatnio 3-2, 3-2, strasznie to zepsuli.
Dokładnie. I spadli na miejsce właśnie barażowe.
Mhm.
FC Köln, jako że znalazło się na tym 16 miejscu, dostali jeszcze szansę, tylko muszą wygrać z Holstein Kiel. Czy im się to uda? Nie wiem, natomiast my postawimy na coś innego.
Nie wiadomo.
Postawimy na to, że goście strzelą bramkę.
Goście. Przynajmniej jedną.
Gole gości powyżej 1,61. Jest to bramkostrzelny zespół, trzeba powiedzieć.
Gole gości powyżej 1,61. Gole gości powyżej pół, kurs 1,61.
Tak, gole gości pół 61, dokładnie. Co prawda z Borussią Dortmund dostali do zera, jak grali w pucharze, natomiast nie wydaje mi się, że przede wszystkim Köln jest na takim poziomie, jest to troszkę inna rozgrywka.
Piątkę, no. Znaczy Köln, Borussia, nie?
No, dokładnie, więc wydaje mi się, że Holstein przynajmniej tą jedną brameczkę strzeli.
Wiesz, o co chodzi.
Może Köln strzeli 2-3, być może, natomiast tą jedną minimum goście strzelą i to jest nasz rozsądny typ.
Tak, no.
Lecimy dalej, słuchaj, Patryku.
50 na 50 i to jest takie typowe 50 na 50.
50 na 50 dokładnie, 1,82. Wchodzimy Villarreal kontra Manchester United. Słuchajcie, finał Ligi Europy.
Czyli dla nas bardzo ważny mecz dzisiaj.
Tak, oczywiście my stawiamy na United, tak?
Początkowo chcieliśmy... Właśnie, początkowo w ogóle powiedzmy, że chcieliśmy dać United na kuponie 300 United, jest kurs 1,95 w tym momencie.
Dokładnie.
Jeżeli chcecie, to jeszcze Betclic przygotował taką fajną promocję, jeśli możesz wejść w promocję.
Oczywiście.
I macie tam takie coś jak misja finał i to chodzi o te finały Ligi Europy i Ligi Mistrzów. Oczywiście wejdźcie sobie tutaj, dołączcie, tam jest wszystko napisane ładniutko. No chodzi o to po prostu, żeby trafić dwa finały i wtedy będziecie mieć podwójny boost dodany na swoje konto. Bardzo fajna sprawa, tylko że tutaj jest 20 zł, my do systemu tego niestety wziąć nie możemy, tak?
Dokładnie.
Ale ja chyba prywatnie sobie zagram. Zresztą też możecie zerknąć do super kursy, tam fajne rzeczy, fajne połączenia zdarzeń są od Betclic z jednego meczu, więc tam też możecie fajne duże kursy złapać, także polecam.
Z jednego meczu dwie rzeczy. Dokładnie, ale my wybieramy się do statystyk i mamy tutaj posiadanie piłki gospodarzy. Gospodarzy, czyli Villarrealu w tym momencie.
Czyli Villarreal.
Oczywiście no, gospodarzem <laughs> są na papierze, no bo mecz rozgrywany będzie w Gdańsku, na którym niestety nas nie będzie.
Nie, nie Lech Gdańsk, nie.
No ale nie wylosowaliśmy biletów.
Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał? No i tutaj powyżej 46,5 albo poniżej 46,5. Nasze zdania były delikatnie podzielone, natomiast Przeważyło argumentacja Patryka poniżej 46,5 dla gospodarzy.
No. 46,5.
Ja widzę jak najbardziej ten scenariusz, kiedy na przykład Villarreal by wygrywał w meczu. Wtedy United moim zdaniem bardzo by się rzuciło do ataku. Ja osobiście uważam, że ten Villarreal może wykręcić powyżej 46,5, ale no to jest 1,82. To jest rzut monetą tak naprawdę.
Mi się wydaje po prostu, że United do początku do końca będzie kontrolowało to spotkanie. Popatrzcie na te wszystkie mecze, które rozgrywamy z teoretycznie słabszymi zespołami. No, nawet jeżeli je przegrywamy, to przegrywamy niespodziankowo, z kontry i tak dalej, i tak dalej.
No prawda.
My, oni.
My, no, jak Robert Lewandowski, tak samo, my wszyscy.
<laughs> My, dokładnie.
Dobra, słuchajcie, to jest nasz 50 na 50, tak zwany rzut troszeczkę monetą.
Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Dobra, lecimy dalej. Dobra, informacje od Marko Gaccio jakieś masz? Gdzie się zmierzamy dzisiaj?
Do Estonii.
O Jezus.
<laughs>
No nic, Marko Gaccio nigdy nie zawiedzie. Estonia w takim razie pierwsza liga czy druga jest estońska?
Nie, no pierwsza.
Przynajmniej pierwsza liga estońska.
Kto powiedział, że jutro nie może być druga?
No, oczywiście, okej.
Nie, no dobra. Narva Trans zagra dzisiaj z Florą Tallinn. Florą Tallinn, która jest na trzecim...
No, kojarzę, no.
Czy zespołu, nie? Która jest na trzecim miejscu w tabeli.
Tak.
Flora powinna sobie w tym spotkaniu poradzić.
Flora, no.
Flora Tallinn w sensie. Jest zespołem po prostu lepszym. Natomiast Narva ma strasznie dobrą formę z 4 spotkań z rzędu wygranych.
Co to znaczy?
Co to znaczy, że Ale nie, tu nie będę typował w ogóle zwycięstwa jednej, drugiej.
<laughs> Nie? A, proszę bardzo. To co tu damy?
Także wiesz. A czy Marko nie będzie typował.
Marko.
Narva też ma dość dużą zwyżkę formy, jak na ten zespół. Potrafi strzelać bramki, dlatego chciałbym po prostu postawić, że będzie BTTS i powyżej 2,5 gola.
Okej. Okej. Okej, czyli mamy oba zespoły strzelą liczbę bramek powyżej 2,5, 1,93.
Na takiej zasadzie.
Czy o to ci chodziło?
O, dokładnie o to mi chodzi.
O to dokładnie ci chodzi.
Nie mi.
Nie ci, no Marko, oczywiście, no dokładnie o to chodzi.
Nie mi, ja dostałem tylko informację. Dobra, lecimy dalej.
No i teraz jakby tip top, co, gdzie lecimy tym razem?
Tip top. Ty, a to teraz się dziwisz.
No.
Było do Egiptu. Na wakacje.
Myślałem, że egzotyczne już ten, że a to już wakacje w głowie, co?
Tip top jest z Egiptu, no co ci mam poradzić?
Tip top jest z Egiptu, dobra, no to w takim razie Egipt, pierwsza liga czy puchar?
Tip top. Pierwsza liga. Puchar jest jutro.
Pierwszy.
Puchar może jutro właśnie będzie.
Mam wrażenie, że to trochę więcej info od Marko poleciało, a nie.
Marko jutro. Tak. Dobra, National Bank z Smochą zagra.
No.
Ten drugi zespół mogą niektórzy kojarzyć, którzy siedzą oczywiście w takich egzotycznych ligach.
Egzotyczny ligach.
Gole gości powyżej 1,5, czyli minimum dwie bramki goście muszą w tym spotkaniu strzelić. National Bank no nie jest zespołem, który mógłby Smołcha zagrozić, tak mi się przynajmniej wydaje, patrząc na tabelę ligową i na formę obydwu zespołów.
Mhm.
Nawet jeżeli miałby zagrozić, no to tak jak wspomniałem, jedną bramką, ale tutaj nieistotny jest zupełnie wynik dla nas, po prostu patrzymy na to, jak Smołcha strzela bramki na wyjeździe, a jak dużo bramek u siebie tracą gospodarze z National Bank. Tam jest jeszcze jeden człon tego, nazwy tego zespołu, którego nie pamiętam.
Którego?
Egipt chyba, National Bank Egipt, tak się nazywa. <laughs>
No cóż, National Bank Egipt, no to ciekawe, myślę, nie wiedziałem, że bankierzy grają w piłkę nożną.
No nie. Dobra, powyżej 1,5 gola gości w tym spotkaniu. Kurs 2,45, także dość, dość, dość top.
Bardzo ciekawe. Dokładnie. No i słuchajcie, jak już mamy wszystko tutaj zaznaczone bardzo ładnie, 3 na 5.
Wiadomo, konkurs jest chyba wiadomy.
3 na 5 oczywiście z systemikiem sobie lecimy, stawka 10 zł, postaw zakład, no i czekamy, aż się zazieleni.
Zazieleni.
Klasycznie konkurs.
Klasycznie od serducha. Ziomki.
<laughs> Konkurs.
Ziomki, ziomeczki.
Finał Ligi Europy. Villarreal kontra Manchester United. Dokładny wynik wraz z minutą strzelenia gola. No i z okazji tego finału damy wam dwa razy po 50 zł dwóm pierwszym osobom, które trafią wynik i wytypują najbliżej, będą najbliżej tej minuty strzelenia pierwszego gola. Pamiętajcie, nick z Betclica, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. No i tylko takie komentarze bierzemy właśnie pod uwagę. Także powodzenia.
Dokładnie. Jeżeli zastanawiacie się, czemu zawsze mamy wyrównaną liczbę jakby tutaj funduszy, a teraz akurat to jest troszeczkę więcej, <laughs> bo Patryk ma bonus i nie chce go stracić i woli sobie go wrócić, co jest jak najbardziej zrozumiałe i mam nadzieję, że wy także tak macie bonusiki do zgarnięcia.
Bo obracam bonusem.
Dziękujemy wam bardzo za uwagę, ja wam dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że kiedyś do zobaczenia w przyszłości, natomiast ja wiem, że tutaj mówię, Patryk rozwali to wszystko.
Za ten rok.
Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.
Cześć.